Cześć, witam Was na moim kanale. W tym filmie chcę Wam powiedzieć lub też odpowiedzieć na pytanie zadane przez widza, dlaczego kora na drzewkach pęka. Dlaczego tak się dzieje? Co jest tego powodem? Jak można sobie z tym poradzić? Więc jeśli ten film jest interesujący, to tradycyjnie pozostań na kanale, zasubskrybuj, skomentuj i polajkuj. I tak, tu mamy młode drzewko. Jak widzicie, kora jest cała, nie ma jakichś uszkodzeń wielkich. Jest zdrowa. Więc tutaj jest wszystko dobrze. Drzewko rozwija się tak, jak powinno. Nic się z nim nie dzieje. Natomiast teraz pokażę Wam starą moją czereśnię, która ma z 30 lat lub więcej i ma już sporo spękań. I wiele osób może się zastanawiać, skąd się te pęknięcia biorą. Otóż przy tak starych drzewach te pęknięcia są naturalną rzeczą. To jest <coughs> naturalny cykl rozwojowy. Po prostu drzewa przez zwiększanie masy, objętości swojej pnia pozbywają się kory. Ona nie jest tak jak ludzka skóra, że się naciąga, naciąga, w końcu na ludzkiej skórze. Jak ktoś za mocno rośnie, szczególnie w boki, to pojawiają się rozstępy i tu mamy do czynienia z czymś podobnym. Po prostu drzewko rośnie, nie nadąża produkować takich ilości kory, jakie są im potrzebne i pojawiają się te pęknięcia. I czy mamy się tutaj odpowiedziałem praktycznie na to, dlaczego na starych drzewkach kora pęka. <clears throat> I w takim przypadku te pęknięcia można zasmarować maścią, środkiem grzybobójczym. Spójrzcie tutaj, żywica, wypływa soki, to jest miękkie, tak? I takie pęknięcia najlepiej jest zasmarować środkiem grzybobójczym jakimś i mamy sprawę załatwioną. Problem jest, gdy takie pęknięcia pojawiają się na młodych drzewkach.
Wtedy no jest to ewidentna wina nasza, ewidentna wina właścicieli drzewek, że nie przeprowadziliśmy zabiegu bielenia drzew. I wiele osób uważa teraz, że bielenie drzew jest niepotrzebne, ponieważ mamy lekkie zimy, łagodne, no ale tak, robi się ciepło. Teraz, no wczoraj było chłodno, ale 2 dni temu, 3 dni temu w dzień było 7 stopni, w nocy było minus 3, minus 4. I takie młode drzewko, zaraz Wam pokażę, to takie młode drzewko zaczyna pompować soki do góry. Spójrzcie, tutaj też nie ma żadnego pęknięcia, ponieważ drzewka są zadbane. Po prostu pompuje od strony południowej, gdzie dostaje dużą dawkę słońca. Tam ta cała kora, całe procesy, wszystkie w drzewie zaczynają pobudzać drzewko do wzrostu. Przychodzi noc, tak jak dzisiaj w nocy było minus 4. Bardzo mocny wiatr wiał, więc odczuwalna była minus 10, minus 12. I po prostu południowa strona drzewa, kory zmarzła. Te wszystkie soki, które były pod korą, zmarzły i w ten sposób powstają pęknięcia na korze. Tak jak mówiłem, <clears throat> w przypadku starych drzew, no to jest to poniekąd naturalna sprawa, ponieważ drzewo nie wytwarza takiej ilości kory, która by zastąpiła tą, którą próbuje się zrzucić. Spójrzcie, tutaj mamy za takim baniakiem osłoniętym śliwę i to są naturalny proces pozbywania się kory przez drzewka. Tym nie należy się w ogóle przejmować. Ta kora nie jest tutaj ani pęknięta, ani nic. Tutaj, jak możecie zaobserwować na jabłoni, też nie ma żadnych pęknięć kory. Drzewko jest zadbane i rozwija się prawidłowo. Gdyby na takich młodych drzewkach zaczęły pojawiać się pęknięcia, wtedy byłby dość spory problem. Wtedy byłby spory problem, ponieważ mogłoby drzewko bardzo szybko zachorować i moglibyśmy je stracić.
Żeby sobie z tym poradzić, wystarczy prosty zabieg, jakim jest bielenie. I tak jak niektórzy do mnie pisali w komentarzach, że kupne gotowe wapno jest drogie, że wapnują czy bielą drzewa zwykłym wapnem z domieszką emulsji czy innych specyfików. Można to robić. Oczywiście ważne, żeby było drzewo zabezpieczone. Gdy tego nie zrobimy, jest ono narażone na bardzo duże, jest narażone na przemarzanie, na pękanie kory, a co za tym idzie na choroby. Jeżeli drzewko nam zachoruje młode, jest bardzo ciężko je odratować, ponieważ ten rak, który wejdzie pod tą korę, jest momentalnie przy centrum pnia. I jeżeli sam rdzeń drzewa będzie zainfekowany, wtedy nic już nie zrobimy. W dużych drzewach jest to trochę, wygląda trochę inaczej, bo wiadomo, ten pień jest gruby, tak jak tutaj ma średnicę około 20 cm. Przy tej czereśni, do której Wam pokazywałem te duże pęknięcia, pień ma średnicę z 40 cm, więc ten bakterie, te choroby, ten rak, który atakuje, nie dotrze do rdzenia, więc drzewko będzie w miarę normalnie funkcjonować. Wystarczy tylko, tak jak mówiłem, zasmarować tutaj te pęknięcia. Więc podsumowując, pękanie kory przy tak dużych drzewach, przy tak starych drzewach jest czymś naturalnym, no i można je oczywiście bielić, można również takie pęknięcia, jak się pojawią, już przesmarować maścią, lekarstwem, żeby te drzewka trochę ochronić. Natomiast przy młodych musimy obowiązkowo bielić, nie patrząc na to, że są łagodne zimy, ponieważ drzewku wystarczy parę stopni w plusie 6, 7, tak jak teraz było w styczniu, jeszcze na początku lutego, w nocy przymrozek i mamy gotowy problem. Zamarznięta woda pod korą rozsadza korę i mamy początek raka bakteryjnego, który bardzo łatwo może zniszczyć drzewko i będzie ono tylko do wyrzucenia. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny, że odpowiedziałem na Wasze pytanie, które Was nurtowało. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania. Film o bieleniu drzew jest na kanale, więc zapraszam do obejrzenia. Dziękuję za ten film. Zapraszam do oglądania innych. Na razie, cześć.